Dominika, chciałem Cię zaprosić na zakupy, ale absolutnie będą to zakupy niezwykłe, bo zrobimy je w sklepie przyszłości. Takiej zupełnie niedalekiej przyszłości.
Okej, super.
No dobrze, to zacznijmy. Tam mamy sklep, zapraszam Cię, proszę.
Z przyjemnością.
I zaczynamy od pierwszego elementu, którym jest wózek.
Co to za wózek?
No właśnie, zakupy przyszłości to są zakupy po pierwsze bez kolejki. Nikt z nas nie lubi tego momentu, w którym trzeba oczekiwać.
To prawda.
Lub też zakupy, kiedy no, w normalnych okolicznościach jest to niemożliwe, chociażby w niedzielę. Mamy tutaj inteligentny wózek, który pozwala nam robić zakupy, skanować produkty i następnie automatycznie wyjść, co za chwileczkę zaprezentujemy. Zobacz, jak ładnie wygląda.
Świetnie. Super.
I teraz w jaki sposób ten wózek uruchamiamy? Bardzo podobnie wspomniana już aplikacja mobilna, telefon.
Bardzo wygodnie.
Tak, troszeczkę jakbyśmy rower wypożyczali albo hulajnogę.
Dokładnie.
Potrzebujemy odpowiednią aplikację mobilną, potrzebujemy się tutaj zarejestrować i bierzemy sobie taki wózek, który jeszcze raz pozwala nam wykonać zakupy absolutnie bez żadnej kolejki albo zrobić zakupy w momencie, kiedy teoretycznie sklep byłby zamknięty. Zatem uruchamiam naszą aplikację i będziemy robić zakupy. Mamy tutaj kod, proszę, mamy tutaj kod, który muszę zeskanować. Witaj, Jarku, otworzyły się drzwiczki, zatem zapraszam.
Automatycznie. Dziękuję. Jarku, a powiedz mi, co to za urządzenie?
Do tego urządzenia jeszcze wrócimy.
Teraz podejdźmy, zróbmy zakupy, natomiast to urządzenie zaprezentuję Ci, powiem. Powiem Ci w tajemnicy, że trochę uczestniczyłem w budowie tego sklepu, więc jeżeli będziesz ciekawa, jak działają konkretne urządzenia albo dlaczego tak działają, chętnie Ci wytłumaczę.
Okej. Z przyjemnością.
Podejdźmy na początek do pierwszego regału. Mamy tutaj regał żywca.
Wytłumacz mi, co tu się dzieje na tym regale?
No właśnie, pierwsza rzecz to jest taka, że regał zareagował. W momencie, kiedy pojawił się w jego otoczeniu mężczyzna, tutaj na ekranie została wyświetlona treść dedykowana do mężczyzny. Zatem regał ze mną rozmawia. A zobaczmy, co by było, gdyby pojawiła się kobieta.
Zobaczmy.
Mamy cały tutaj system, proszę bardzo.
O! Skąd wiedział, że lubię Radlera?
Twoja ulubiona. Regał wie, co lubisz i proponuje Ci te produkty.
Chętnie skorzystam z tej propozycji.
Proszę, zobacz. I to jest teraz mamy kolejny element komunikacji.
O!
Pozwól, że wytłumaczę, w jaki sposób to funkcjonuje. Tak, skanujemy, możemy odłożyć produkt, w jaki sposób to funkcjonuje. Po pierwsze, jesteśmy świadomi, kto jest naszym konsumentem. Czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Możemy rozróżniać wiek, możemy rozróżniać emocje. W zależności od tego możemy wyświetlać tu odpowiednią treść. I to jest pierwszy element, który pojawia się, że regał Żywiec wchodzi w interakcję z konsumentem. Drugą część, w momencie, kiedy podniosłaś Radlera, pojawiła się tutaj promocja. To jest w odpowiedzi na to, co robisz, jaki produkt podnosisz z półki, w odpowiedzi na to jest kolejny komunikat podawany. Oczywiście możemy go dowolnie skonstruować, ale to, co jest istotne i absolutnie unikalne, to to, że regał wie, co lubisz.
Niesamowite. To skorzystajmy z promocji.
Tak, korzystajmy z promocji, weźmy jeszcze jedną. Pamiętajmy, że cały czas produkty skanujemy, bo dzięki temu nie będziemy musieli później stać absolutnie w żadnej kolejce. Jeszcze jedna uwaga, lista produktów, która znajduje się tutaj, ich ciężar w tym wózku muszą się zgadzać. Czyli muszą być dokładnie te same. Jest cały czas algorytm, który to sprawdza. No dobrze, czas na coś słodkiego.
Słodkiego. Co my tutaj mamy?
Tutaj mamy podobną sytuację, jaką mieliśmy w przypadku chociażby żywca, a mianowicie pojawia nam się pewna informacja.
O! Zobacz, twoja ulubiona czekolada.
No właśnie, którą czekoladę lubisz?
Gorzką?
Gorzką, dobrze. Zatem bierzemy gorzką, mamy gorzka klasyczna albo mocno gorzka, którą wybierasz?
Klasyczna.
Bierzemy gorzką klasyczną i znowu skanujemy produkt jeszcze raz, żebyśmy mogli sobie tutaj go włożyć. I znowu pojawia się kolejna komunikacja 50% taniej. Zobacz, tylko że ta komunikacja jest w odpowiedzi na to, jaką interakcję konsument co robi tak naprawdę, jakie produkty podnosi, mówiąc prostym językiem, tak?
Dokładnie. Mhm.
Jeżeli wezmę sobie teraz czekoladę, proszę, wiem, że lubisz truskawkową,
Nie, dzięki.
to kolejna informacja, która jest wyświetlana, ona zależy oczywiście od tego, co zostanie tutaj zdefiniowane. To może być chociażby ptasie mleczko, które ja osobiście bardzo, bardzo lubię. To mogą być dowolne produkty, które mamy tutaj ustawione. Zatem to, w jaki sposób, proszę, ptasie mleczko, mamy kolejne drożej.
O, widzę, że jest kolejna promocja, to chętnie też skorzystam.
Tak, to w jaki sposób wchodzimy w interakcję z danym produktem, pojawia się nam kolejna informacja, co możemy dalej z danymi produktami zrobić. Musimy pamiętać o tym, żeby produkty zeskanować. Pamiętasz, była promocja, zatem który wybierasz kolejne? Może mleczko.
Karmelowa.
Może karmel. Dobrze, zatem bierzemy karmel. I proszę Państwa, tą komunikację, tą dyskusję z tym konsumentem możemy cały czas prowadzić. I jeszcze jedna istotna uwaga. To ten sposób, że wiem, kto jest konsumentem, wiem, jakie produkty bierze z półki, niejako wiem, co ten konsument lubi. Dzięki temu mogę rekomendować, personalizować to wszystko, co się pojawia tutaj. I jeszcze raz, w zależności od tego, kto się pojawi, jaka osoba, to tutaj też możemy to dowolnie zmienić. Podejdźmy pod kolejny, mamy tutaj Mars.
Zobaczmy, co mamy tutaj. O, zobacz, zaproponował ci Snickersa.
Proszę.
Ciekawe, co mi zaproponuje.
Tak, sprawdźmy, jak to będzie w przypadku mi zaproponował Snickersa.
Sprawdźmy.
Zobaczmy, czy coś się zmieni, jeżeli rozpozna, że jesteś
O, jak miło, królewno.
królewno, mam coś dla ciebie.
<laughs>
Zatem, proszę Państwa, jeszcze raz, wchodzimy w interakcję, prawda? Widzisz tutaj, że rozpoznaję, więc ja biorę tego Snickersa i biorę to królewnę Proszę bardzo, jest królewna, specjalnie, specjalnie dla Ciebie.
Mhm.
I oczywiście skanujemy.
To ja wezmę te M&M'sy, chętnie się podzielę z tobą.
I zobacz, nie zapomnij o swojej paczce.
A, jakie mądre.
Jak doskonale na początek rozpoznał, że będziesz chciała ten produkt, a następnie jeszcze przypomina, żebyśmy o tym nie zapomnieli, więc możemy tutaj wziąć. Możemy sobie jeszcze tutaj chwycić na przykład Twixa. Chętnie się podzielimy. To są dwa batoniki, zjemy sobie wieczorem, prawda? I znowu pamiętamy, że produkty skanujemy. Podchodzimy do kolejnego i znowu mamy tutaj pełną informację, mamy produkty firmy, produkty Alpro, firmy Danone i w zależności od tego, co byśmy chcieli podnieść z półki, możemy wejść w jakąś interakcję z danym produktem. Czyli krótko rzecz biorąc, może być chociażby to napój sojowy. I tutaj pojawia nam się, no właśnie, pojawia się nam kolejna.
O, zobacz, kolejna oferta.
My możemy tutaj w bardzo dowolny sposób to, w jakim z użytkownikiem się komunikujemy. Jeszcze raz, to co jest najważniejsze, to że ten sklep się z tobą komunikuje i próbuje ci oczywiście coś powiedzieć. Ten dialog możemy tutaj dowolnie zbudować. Tam była promocja, że jeżeli weźmiemy, to zatem bierzemy.
Skorzystajmy.
I mamy kolejna oferta. Możemy jeszcze sobie dołożyć kolejne produkty, więc wszystko zależy od tego, jaka jest ta ścieżka klienta zakupowa, na co ten klient się decyduje. My możemy w specjalny sposób tutaj tego klienta prowadzić i tutaj klient może wchodzić w interakcję z danymi produktami. Czy to poprzez rozpoznanie kobieta-mężczyzna, czy to przez rozpoznanie na przykład może być również wieku, emocji.
Jarku, to naprawdę genialne. A powiedz mi, czy ta lada również jest inteligentna?
Ta lada jest niezwykła. Niezwykłość tej lady polega na tym, że każdy produkt ma specjalną podkładkę, a właściwie matę. Ta mata jest w pełni świadoma, co na niej leży, jak długo leży, jaka jest temperatura tych produktów. Zatem ta mata pilnuje, że te produkty są świeże, że są zdrowe. Ta mata pozwala wyświetlić tam, jakie to są produkty. I to jest pierwsza taka Innowacja, tak? Czyli mamy dosyć klasyczne produkty, mamy sery, mamy mięsa, ale możemy bardzo precyzyjnie mierzyć, ile te produkty tu się znajdują. Z kolei nasz konsument może skorzystać z takich narzędzi, jakie znamy trochę w szybkich restauracjach. To znaczy, jeszcze raz, lubisz czekać w kolejce?
Oczywiście, że nie.
A kolejka przy serach i przy wędlinach jest praktycznie zawsze. I teraz co możemy tutaj zrobić?
Dokładnie.
To możemy użyć odpowiedniego narzędzia, za pomocą którego ja mogę sobie wziąć chociażby, no na początek powiedzmy, że zamówmy ser. O, mam tutaj pełną informację na temat tego sera, temperatura, jak długo leży i oczywiście mogę ten ser sobie po prostu wybieram i zamawiam. I podobna, tak, i podobnie w przypadku Dobrowolskich, gdzie znowu weźmiemy sobie jakąś szynkę, wybieramy ją, wybieramy jeszcze jakiś schab i dajemy zamawiam.
No myślę, że to bardzo ważne.
Numer 19, ale to, co jest istotne, to że dokładnie my nie musimy tutaj czekać, tylko możemy sobie przejść do kolejnego regału, żeby robić i kontynuować nasze zakupy.
Nie musimy czekać w kolejce. Genialne.
Jak widać,
To chodźmy do przypraw.
zostało troszeczkę to pomyślane za nas, bo oczywiście w momencie, kiedy kupujemy mięso, prawdopodobnie będziemy potrzebowali przyprawy. No i tutaj mamy regał dosyć niezwykły, bo oprócz tych wszystkich elementów związanych z rozpoznawaniem, nie wiem, czy widzisz, ale mamy tutaj zupełnie niezwykłe cenówki.
Tak, właśnie.
One się animują, popatrz.
Jak to działa?
Mamy animacja.
Aha.
Czyli możemy tutaj tą informację na przykład produktu na temat ceny wyświetlić w dowolny sposób. Teraz w odpowiedzi na to, jeżeli dany produkt też podniosę, to też mogę tutaj uzyskać całe mnóstwo różnych interakcji, które będą. Czy to będzie cynamon, czyli te animowane listwy mogą się zachować w dowolny sposób, który zostały zdefiniowane. Proszę, tylko dziś drugi produkt gratis, czyli mamy...
No i zobacz, zaproponował ci chili, więc może również skorzystamy.
No właśnie, więc tutaj jest też cały czas, pamiętajmy, że tutaj mamy pana z kamerą i kamera uśrednia, ale generalnie jeszcze raz, ta informacja, którą pojawia się na tym dużym ekranie, jest to informacja związana z grupą docelową. Jeżeli przeważająca większość to byliby mężczyźni, to byśmy wyświetlali tutaj film o chili, a jeżeli to byłaby przeważającej części kobiety, wyświetlalibyśmy tutaj informację dla. Dobrze, zatem bierzemy kurkumę.
I bierzemy, czy ty pamiętasz, co jeszcze miałem wziąć?
Może chili?
Okej, czyli ja wezmę paprykę ostrą.
Albo cynamon.
Zobaczmy, że wszystko jest tutaj bardzo ładnie połączone ze sobą. Możemy tą informację wyświetlać jednocześnie na wielu ekranach i to jest jednocześnie dynamiczna cena. Czyli ja mogę dowolnie tutaj tą cenę w dowolnym momencie, w dowolny sposób zmienić. Ona wyświetla się w dosyć też niezwykły sposób, bo może być animowana. Więc bardzo duże możliwości możemy sobie tutaj. No i jeżeli chodzi o Kamisa, mamy cały zestaw przypraw. Jednocześnie regał przypomniał nam o pewnych produktach, o których jeżeli byśmy tylko zapomnieli, to on doskonale o tym wie.
A właśnie, może jeszcze odbierzemy nasze zamówienie?
Przechodzimy dalej. O, świetnie.
Bo już widzę, że jest gotowe.
I zobacz, jeszcze raz, nie musieliśmy czekać. Mamy już teraz gotowe te produkty, mamy je załadowane. Nasze zakupy prawie gotowe, ale teraz jesteśmy przy sekcji daną.
Jeszcze coś na śniadanie.
Nie wiem jak ty, ale ja biorę Activia Chia i
O, i kolejna promocja.
skoro jest 50% taniej, to dlaczego by nie wziąć kolejnego produktu?
Może danio?
Pamiętajmy o zeskanowaniu.
Jarek, zakupy w tym sklepie to naprawdę przyjemność.
Prawda? Mi się najbardziej podoba, że on tak ładnie przypomina i nawet gdybym nie pamiętał, to nieomalże zna moje zwyczaje, wie, co lubię. To jest naprawdę klucz do sukcesu. On wie, co lubię i mi to proponuje. No i na koniec weźmiemy sobie jakiś produkt. Myślę, że... Mogę?
Pewnie. <laughs> Powiedz mi, co tutaj się w tej lodówce dzieje?
Weźmiemy sobie... Tak, weźmiemy sobie i wezmę sobie jeszcze może jakiegoś nuggeta. Teraz tak, tutaj to pokażemy za chwileczkę, jeżeli chodzi o tą lodówkę, ale tu mamy pełną informację na temat stanu zatowarowania tej lodówki.
Okej.
I zresztą podobnie jak w pozostałych, ale to za chwileczkę pokażę Ci, jakie są korzyści, ogromne korzyści, jeżeli chodzi o przedsiębiorcę, ale nie tylko, bo też konsumenta, no bo konsument w momencie, kiedy napotkałby pusty regał, prawdopodobnie byłby niezadowolony. Zatem tutaj dbamy o to, aby ta lodówka była pełna, aby tu były wszystkie produkty żywca, które chcemy, żeby byłyby wystawione i aby towar oczywiście dotarł w odpowiednim momencie. Może jeszcze weź musztardę.
O, bo tak skoro już wzięliśmy, no chili już wzięliśmy, ale wzięliśmy ostrą, więc ja jeszcze wezmę dla przykładu słodką. Dobrze. I teraz jesteśmy w strefie przykasowej.
No właśnie, powiedz mi, czy my musimy stać w kolejce teraz, żeby za to zapłacić?
Nie. I właśnie to jest najpiękniejsze, aczkolwiek ze strefy przykasowej weźmiemy sobie gumy.
Okej.
Te gumy oczywiście zeskanujemy i teraz ponownie w jaki sposób to działa. Tutaj mamy informację na ekranie, gdzie mamy listę produktów, które zostały zeskanowane. Ta lista produktów jest porównywalna z ciężarem, więc to jest cały czas jak gdyby <clears throat> weryfikowane. Następnie daję tutaj polecenie zapłać, płacę blikiem.
Genialne, naprawdę.
Otwiera się i wychodzimy. Żadnej kolejki, nie musieliśmy na nic oczekiwać. I teraz wyobraź sobie, że moglibyśmy również takie zakupy zrobić w niedzielę. Niehandlową.
To naprawdę świetne rozwiązanie, ale powiedz mi, co jak sklep jest mały i nie ma takiego wózka?
Tak, to jest świetne pytanie. Pozwól, że odstawię na chwileczkę koszyk. Przejadę tutaj. I sytuacja, w której faktycznie no, nie mamy dużej powierzchni sklepowej, ona jest troszeczkę mniejsza i też nie ma sensu, żeby przez tą powierzchnią być, no żeby tam koszykiem jeździć, prawda? Więc mamy tutaj dwa urządzenia, które chciałem Państwu, właściwie Tobie zaprezentować, a Państwu przy okazji. Więc tak, weźmy jakiś produkt. To jest Snickers. I teraz chcę wziąć ten produkt i szybko wyjść. Opcja pierwsza to jest kasa, boks kasowy, ale który jest przełączony w opcję samoskanowania. Czyli nikogo tam nie ma, bo na przykład no nie są to godziny szczytu, ale też nie ma powodu, dla którego byśmy chcieli, żeby ktoś tu czekał. I możemy oczywiście wtedy produkt zeskanować, zakończyć, zapłacić i po prostu wyjść. I to jest pierwszy, czyli mamy boksy kasowe i po prostu wystarczy teraz te boksy kasowe trochę zmienić, właściwie zmieniając głowicę, która zmienia się z jednego na drugą. Ale jeżeli nie mamy tych boksów kasowych, tylko to jest jeszcze mniejszy format, to chciałem Ci tu pokazać dosyć zgrabny, lubię tak o nim myśleć, zgrabny taki totem. Odblokujmy go.
I tutaj mamy jeszcze raz, tutaj mamy bardzo podobne, okay, bardzo podobną funkcjonalność, a mianowicie mogę podejść, czy posiadam kartę, płacę, proszę, zapłaciłem. Wszystko trwało dosłownie chwilkę. Jest tu oczywiście też, może być weryfikacja wagi i to jest odpowiedź na to, w jaki sposób zorganizować tą strefę, w której użytkownik może sam dokonać zapłaty, sam może dokonać tutaj za swoje produkty. Ale pamiętam, że zamawiałaś jakąś przesyłkę.
Dokładnie. Tak, dokładnie. Mieliśmy odebrać jeszcze paczkę.
Zatem podejdźmy do tego urządzenia. Podejdźmy do tego urządzenia. Tutaj bardzo prosty sposób. Chodźmy, odbierzemy urządzenie, które pozwala nadawać przesyłki i odbierać przesyłki. I właściwie tylko nasza wyobraźnia może nam powiedzieć, co z tym zrobić. Zatem mam po prostu aplikację, która pozwoli mi teraz tą przesyłkę odebrać.
Wow, jak szybko.
Proszę, nawet nie musiałem nic wpisywać, nic dodawać. To jest twoja przesyłka. Brawo. Ja myślę, że teraz kupiliśmy fantastyczne rzeczy. Odebraliśmy przesyłkę. Możemy zatem zapakować nasze zakupy do samochodu. Samochodu oczywiście hybrydowego, bo w sklepie przyszłości pewnie będziemy jeździli albo hybrydowymi, albo elektrycznymi. Proszę, to jest dla ciebie. To jest dla mnie. Ja tylko już teraz chciałem Państwu powiedzieć, że pod koniec prezentacji ta cała instalacja jest dostępna dla Państwa. Przez te półtorej godziny ta instalacja będzie otwarta. My tutaj będziemy, służymy radą, pomocą, a tymczasem dziękuję Ci za zakupy.
Jedziemy. To ja dziękuję.
Powiedz, która z tych części najbardziej Ci się podobała? Co było takie najbardziej fajne w tym, nazwijmy go, nowoczesnym sklepie?
Wiesz co, myślę, że tak naprawdę dwie rzeczy. Po pierwsze to, że nie musieliśmy w ogóle stać w kolejkach. To było genialne. A po drugie, że ten sklep proponuje mi produkty i komunikuje o promocjach.
Też moim zdaniem to jest to, że potrafimy trafić w gusta klienta, to, że potrafimy mu opowiedzieć pewną historię, jest absolutnie fenomenalne. Zapraszam Cię zatem, może zejdźmy do samochodu. To były fantastyczne zakupy i dziękuję, że mi towarzyszyłaś.